Wstań, Siddharth. Wstań. Rajwir. O Boże, Rośni. Wszystko w porządku? Tak. Siddharth? Dziewczynka zniknęła. Sprzedadzą ją, musimy ją ocalić. Rajwir? Zabierz Rośni do domu, ja sobie z tym poradzę. Siddharth chce jechać z tobą. Proszę, Rośni. To nie pomoże. Jeśli te zbiry zauważą Siddhartha, nie uda mu się. Chodź ze mną. Nie wierzysz w Siddhartha? Zaufaj mi, Rośni, musisz jechać z Rajwirem. Przyprowadzę dziewczynkę, obiecuję. Chodź, Rośni, jedziemy.